Siema, siema, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w Far Cry trzy. Dzisiaj mamy pełne ręce roboty, bo ten region dostarczył nam całą masę zadań. Patrzcie, jeden rzut zasobów, drugi poszukiwany martwy raz, dwa, dodatkowo ścieżka łowcy, raz, dwa i uziemiony, plus jeszcze próba rakiet, ale to już będzie na kolejny odcinek. Dobra, jedziemy ze zrzutem zasobów. E, udało mi się też namierzyć skrzynię brakującą. Trzeba będzie jakoś na dół się dostać. Tędy. Chyba tu. Dokładnie. Więc jedziemy, jedziemy, bo naprawdę dużo nas czeka dzisiaj przepraw. Ale jakie postępy zrobimy, no to tak jeszcze nie było do tej pory w ogóle. Aż takiego skupiska zadań w jednym regionie. A to tylko pokazuje, ile tego jest. Dobra, jedziemy. Motorówka. Lekarstwa, oczywiście na czas. dwieście pięćdziesiąt expa, dwieście dwadzieścia pięć dolarów. Ruszamy. Więc coś nowego. Takiego zrzutu zasobów jeszcze nie było. Dlatego warto też to robić, bo jest to zróżnicowane. Poza tym można sobie różne pojazdy posprawdzać. To było, jeździliśmy przecież buggy, jeździliśmy jeepami, a teraz motorówka. Wow. No fajny zrzut zasobów, co by nie mówić. Teraz tędy. Kurde, genialne. O, płyń Jason, płyń, płyń, płyń. Zostało niecałe trzydzieści sekund. Chyba zdążymy. Zależy jak daleko. Tu mamy flarę. I mam nadzieję, że to będzie ostatnia. Wtedy byśmy się wyrobili. Tak jest, koniec. Super. Robione. Ha. Dynamiczna wysiadka w wykonaniu Jasona. Docieramy do miejsca, gdzie mamy trochę łupów z tego co widzę. Od razu się tym zajmiemy. W miarę możliwości jak najwięcej tego pozbierać. Nie mówię, że wszystkie, ale chociaż parę. Ale nie, ta miejscówka na pewno będzie fabularna. No to już widać. Co do tego nie mam wątpliwości już praktycznie żadnych. Czekajcie, gdzie to jest? No, w środku jakoś? Spróbujemy poszukać wejścia. Czyli tędy. Tu mamy pieniądze. Tak. Ile tego jest tu? Wow, dużo. Dużo, dużo. Spróbujmy tu może jeszcze coś pozyskać.
Naprawdę się bogacimy ostatnimi czasy niesamowicie. Dobrze. Kolejny łup. Po drugiej stronie. Gdzieś tam. A czy ja będę w stanie do niego dojść? Jak najbardziej. Okej. Dalej. Z tej strony. Czy gdzieś w pobliżu tego kościółka jakby? Tak, tu będzie fabuła, już przypominam sobie to miejsce. Znaczy nie wiem, z czym to będzie związane zadanie. Tego wam nie powiem. Jedynie co kojarzę miejscówkę. Na wieżę by trzeba było się dostać. Tędy? Tu pewnie. Tak jest. Kurde, to wygląda jak jakiś e, punkt snajperski. Czy faktycznie tak to było? Całkiem możliwe, że będziemy tu ze snajpy walić do przeciwników. To wygląda jak idealne miejsce zasadzki. A weźmiemy te trzy łupy i spadamy robić zadania, bo dużo tego jeszcze przed nami. Nie chciałbym przedłużać dzisiaj zbieractwem i przeciągać. Akurat tutaj byliśmy po drodze, bo nas zrzut zasobów poprowadził w tę lokację. Więc to niejako przy okazji zbieram. Jeszcze jeden. I spadamy stąd. Przynajmniej już później nie trzeba będzie tego robić. Dobra, wracamy na posterunek i robimy poszukiwany martwy część pierwszą dzisiaj. To znaczy część ogólnie jest dalej niż pierwsza. Nie wiem, która jedenasta już. I weźmiemy sobie dzisiaj łuk. Łuk refleksyjny, użyj, pierwszy slot. Idziemy polować. Przed nami naprawdę dużo, dużo pracy. Mam nadzieję, że się w ogóle wyrobię w tym odcinku. trzysta dolarów. Piraci zamordowali w lesie miejscowego rzeźnika, zabij nożem ich prowodyra. Jak najbardziej będę skłonny to zrobić. A później lecimy na drugi posterunek i tam mamy trzy zadania kolejne. Później szukamy chyba zrzutu zasobów. Na koniec może zrobimy uziemionego. Już nie wiem, czy nie zbyt ambitnie podszedłem do tego, bo to naprawdę bardzo dużo jest do zrobienia. Jeszcze zależy, jakie postępy, jak szybko będą czynione. Tędy sobie zjedziemy.
Bezpie- bezpiecznie. I tam już chyba widziałem, że jakiś snajper się czai. Tak mi mignęło, no właśnie. Kurde. Panowie. Idziesz na pierwszy ogień. Chyba trzeba będzie ich wybić, co do nogi. Ktoś mnie tu wypatrywał, ależ w ostatniej chwili zgarnięty. Ha! Ładnie. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, gdzie jest wasz przywódca? Czy to on? Najprawdopodobniej. Tak. Zaraz cię obejdziemy. Od drugiej strony. Kurde, spadłem gdzieś. Już po ciebie idę. To twój koniec. I zadanie zaliczone, ależ elegancko. Trochę dynamicznie było, ale o to przecież chodzi. Prawda? Teraz tu mamy skrzynię. Więc kolejna miejscówka nas poprowadziła tam, gdzie chciałem kiedyś się znaleźć. Czyli do miejsca z łupami. Kolejna kasiora. Zadanie zaliczone, ruszamy zaraz na dalsze przygody. Dobra, to tak w większości tyle. Zadanie zrobione, ruszamy teraz gdzie? Tutaj. Idziemy robić poszukiwany martwy część drugą. Na dzisiaj. W pierwszej kolejności. A później dwa razy ścieżka łowcy. Później jeszcze zrzut zasobów, jak mówiłem. Kurde, jest tego. Dobra. trzysta dolarów. Pozbądź się pirata kryjącego się w pobliżu szałasu. Oczywiście nożem. Trzeba go załatwić. Metrów sto dwadzieścia ponad. Lecimy. Gdzie to jest? Mamy. O kurde, ile typów. Hmm. Tam jeszcze chyba jeden jest, patrzcie. Na takiej przestrzeni tylu kolesi? No nie żartujcie sobie.
Słyszałem jakąś zwierzynę jeszcze niebezpieczną. Ten koleś z R P G na górze. Trafiony. No, panowie.
Thought it sounded like something.
Elegancko.
Go, it was a sound. All right. You want to keep playing hide and
Ha! Ale koszeni. Tamten w ogóle się nie przejął. I chyba zostałeś sam. Nie, jeszcze jeden jest. Właśnie przetrwał. O, ale teraz już zgarnięty. Chciałbym ci tutaj coś sprezentować.
Where'd you go? You better show yourself.
Chciałem wam umiejętność pokazać, nie wiem, czy się uda. Czyli tą, żeby atakować przeciwnika, który jest nad nami.
Gonna
Tak sobie przypomniałem, że mamy coś takiego.
keep playing with me, bitch. I'll find you.
Nie wiem, czy się uda, akurat tak jak mówię. Tak, nie, to go zgarniemy zaraz. W jakiś normalny sposób. Utknąłem.
Can't believe I lost it.
Chodź tu.
This again, bitch, I will find you.
Chodź. Chyba się nie da.
Come out, come out, wherever you are. Keep playing with me.
Chciałem cię z dołu załatwić, ale nie dało rady. Nie chciałeś się ustawić. A to kiedy indziej przetestujemy tę umiejętność. Trudno się mówi. Nie chciał się jakoś dobrze tutaj ustawić właśnie chociażby w tym miejscu. No ale przynajmniej zadanie jest zrobione, więc możemy teraz ruszać na ścieżkę łowcy. Dwukrotnie. Zobaczymy, co tym razem i z czym i na co przyjdzie nam zapolować. Tu mamy zwierzę rzadkie, to zacznijmy może odtąd. sto siedemdziesiąt pięć dolarów. Wszystkie psy w psiarni zachorowały na wściekliznę. Użyj R P G, aby zniknęły bez śladu. No jaja sobie robicie po prostu. Do psów strzelać z R P G. Ale przynajmniej nie musimy ciągle tylko z łukiem polować. Chociaż prawdopodobnie na te zwierzę rzadkie. Podejrzewam, że już trzeba będzie z łukiem. Tak to wygląda. Na, na te mocniejsze zwierzyna zawsze mamy słabą broń. Ale przynajmniej mamy ulepszenia w postaci miksturek, które można wykorzystać. Czego nie omieszkam zrobić. W razie czego.
Na razie R P G. Aha, tam już leży. Strzelanie do psów z R P G, no. Dlatego też wa- warto robić te zadania, bo są nieraz no bardzo nietypowe i ciekawe. Mamy wpis. Okej, znowu alarm. Na szczęście długo to nie trwało. Tu będzie amunicja w razie W. Idziemy szukać. Weźmy sobie instynkt łowcy. Patrzcie, ile tego jest. dwanaście psów do zabicia. Teraz dopiero spojrzałem. Ja bym chciał pooznaczać te psy. W miarę możliwości wszystkie. Dwa, trzy, cztery. Wow. Ach, cztery naraz. Dorwane. Jeszcze siedem. Najgorzej jak mi pouciekają, będę musiał ich szukać. Tam są. Chyba wszystkie są już złapane. Ha. Co też twórcy brali, to nie wiem. Jeszcze pięć. Przeładuj. Od razu pójdziemy po ammo. No gdzie uciekasz? Tak, dlatego warto było je po, pooznaczać. Dorwany. Cztery jeszcze. Raz, dwa, trzy, cztery. Są znaczone, więc już nam nie uciekną. To jest najważniejsze. Takie proste polowanko. Przeładuj. Mamy jego mościa. Jeszcze trzy. Ha. Co za misja. Nawet nie chcecie podejść? Takie zawsze byłyście dzielne. Niesamowicie groźne, wredne. Tak mnie nie lubiłyście, a teraz uciekacie przede mną? Czy ja wam robię krzywdę? No. Co za misja. Nie, to to było świetne, kurde. No, to można się wyżyć trochę. Czy coś tu mamy do zebrania? Nie, nic. Okej. Szybciutko ruszamy z kolejnym zadaniem. Zarąbiste to było, naprawdę mi się podobało, więc elegancko. R P G to my sobie zamienimy, weźmy może. A zresztą i tak pewnie trzeba będzie broń inną wziąć, więc idziemy z tym, co mamy, bo to bez sensu. Brać coś innego i tak trzeba będzie zamienić. Teraz e, zwierzę rzadkie pewnie z łuku, tak? Miejscowy wypychacz zwierząt poszukuje kazuara żółtoszyjnego, zapoluj na niego z karabinu snajperskiego. O! O, o, to lubię. Więc trochę mnie zdziwiliście.
Ale co to będzie za karabin? Snajperski. Dziadowski. Czyli to S V D? Może? Tędy zajdę? Zjadę prędzej. Gdzie to jest? Gdzieś pewnie koło plaży. No dokładnie tam. Dobra, ładny zjazd. I jesteśmy. A, już mamy tę broń. No dobra. Kazuara żółtoszyjego. To zaraz będziemy sobie tutaj szukać odpowiedniej zwierzyny. To nie jest ten, ale powybijam je, żeby mi nie przeszkadzały. To ten. Oczywiście on już jest oznaczony. A, weźmy może miksturkę, która zadaje większe obrażenia. Znaczy nie miksturka, ale dzięki niej będziemy my zadawać większe obrażenia. Zabójczy łowca. Jedną mamy, więc możemy użyć. I jedziemy z koksem. Dawaj, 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 bo tylko dwadzieścia sekund jeszcze mamy. Ależ trafiony! Pięknie! W biegu. Żółta szyja. Ciekawe, co sobie odblokujemy teraz. Poprosimy. Misja wykonana. Elegancko to było zrobione. Okej. Wykonywanie przedmiotów. To nie tu. Tutaj zbiorniki na paliwo. Powiększony zbiornik na paliwo. W tej torbie zmieści się dość paliwa, aby spalić cały las. Będziemy palić cały las? Nie wiem. Ale coś na pewno będziemy palić. Dobra, gdzie jest teraz? Oj, daleko. Daleko. Tu będziemy szli najpierw. Szybciutko. Przenosimy się. Zamieniamy R P G i weźmy P M-kę może. Dobra. Będziemy robić zadanie uziemiony. dwieście metrów. Niedaleko. Ale dzisiejsze zadania są bardzo fajne. Naprawdę wszystkie praktycznie. Są ciekawe.
Tak, powinniśmy zdążyć zrobić sobie jeszcze te dwie misje, które zaplanowałem. Czyli zrzut zasobów został. I zadanie fabularyzowane. Jeżeli tak dużo zadań będzie na kolejnych terenach, to już na tych ostatnich będzie ich pewnie mniej. I powiem wam, że wcale tak dużo tego nie zostało, jak się wydaje. Ja tak patrzyłem na spokojnie na mapę
Hey, buddy. How's your week?
i nie wygląda to najgorzej. Tak początkowo myślałem, że to jest jakaś olbrzymia, zatrważająca ilość do zrobienia, ale nie. Wszystko jest w porządku. Postępy idą bardzo ładnie. A teraz idziemy robić kolejne fabularne zadanie poboczne. Dobry.
What is it?
Please, nobody is listening to me. People are hurt and maybe dying. Last night, I thought it was thunder, but when I looked outside my window, I saw a plane fly right over the house. It was on fire. It was terrible. Nobody saw it. Nobody believes I saw it. But it crashed somewhere over there. People could be dying. They might be dead. Please, go save me.
I'll take a look.
Okej. Ciekawe. Takiego zadania się nie spodziewałem. Znajdź wrak samolotu. siedemdziesiąt metrów, nie jest to daleko. Czy faktycznie? No pewnie coś, coś w tym jest. Ha. Musimy lecieć i szukać tego wraku. Tam coś jest. Faktycznie. Mamy wrak. Co teraz? Trzeba będzie się zameldować chyba gdzieś w wodzie. Mam nadzieję, że nie zginę. A, nic z tego. Dobra. sześćdziesiąt pięć metrów. Gdzie to jest? Czy w ogóle jest obszar jakiś zaznaczony? Tak, czemu ja tego nie widzę? Tam jest wrak. Widać jak byk. Jak na dłoni.
Ale czy są jacyś ocalali po takiej katastrofie? Może i są, chociaż ciężko w to uwierzyć. Hmm? Tam chyba ktoś jest. Jakim cudem, stary, ty to przetrwałeś? Może mi wyjaśnisz?
Hi.
What are you doing here? I was just about to make dinner.
An old woman in the village was raving about a wrecked plane. Anyway, I'm sorry for bothering you.
This plane crashed ten years ago, crushed the house. You can see a few remains outside.
Thanks.
You in the village nearby?
Yeah, why?
Eh? Oh, nothing. Only that there's no old woman who lives there.
Ha, czyli rozumiem, że rozmawialiśmy z duchem i jeżeli dobrze kumam, to była staruszka, która prawdopodobnie zginęła w katastrofie tego samolotu, tak? O, to dobra, ciekawe to było. Ciekawa zagrywka. No, w każdym razie zostało nam już ostatnie zadanie na dzisiaj. E, zrzut zasobów. Skąd będzie bliżej? Stąd. To lecimy. Także prawie plan wykonany. Ostatnia sprawa. No dawaj, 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 gro. Nie wczytywaj, nie wczytuj mi tego godzinę. Więc to było kolejne ciekawe zadanko. Tędy byśmy szli? Serio? Czekajcie, przez ten zbiornik niby... Niby można się dostać tu. Dobra, spróbujemy. Czy nie? A, spróbujemy. Kilometr zjazdu po drabinie. Czyli miejsce, w którym zaczynaliśmy dzisiaj. Zaraz jakby tu zeskoczyć może? No, może nie, nie stąd. Motorówka stoi. Dobra, mały skrócik. Poprosimy. Ciekawe, czy dobrze zrobiłem. Płynąc tędy. Mam nadzieję. Aczkolwiek chyba nie do końca. Ale pójdziemy sobie na drogę.
Albo popłyniemy właśnie tu naokoło i powinniśmy dotrzeć na miejsce. Tu będzie próba rakiet, więc to sobie zostawiam. Tak, dobrze, zrobiłem. O dziwo, ale zrobiłem w porządku, bo tam jest maszt. Tak, te barany już znamy. Tu gdzieś można było chyba wspinaczkę zrobić do tego masztu. Zobaczymy, czym przyjdzie nam jeździć. Jeepem znowu? Jest to możliwe. Pewnie zjazd z góry nas czeka. Ciekawe, czy za pierwszym razem wyjdzie. Może? Więc mój plan się sprawdził. Nawet. Czego my szukamy? Jeepa czy co? Kłada. Wow. Jak kładem będziemy jeździć, to, to nie wiem, czy będzie takie wesołe. I co, do góry pewnie. Tak, wiemy. Standardowa nagroda. Czy to się uda? Czy to się ma prawo udać? Jak nie, to będziemy powtarzać do skutku. Chociaż na razie droga nie jest taka skomplikowana. Dobra, rozumiem, że tędy trzeba odbić. Gdzieś tu. Wow. Super. No nie. Ale się wyłożyłem. To się nie uda. Chyba że po tej flarze będzie ostatnia gdzieś. A jednak. Za pierwszym razem. Mimo że było niebezpiecznie przez chwilę, ale mamy. Mamy to. Wykonaliśmy wszystkie zadania, które planowałem. Jeszcze mamy skarb. Ależ zrobiliśmy postęp. Zobaczmy. Może nawet sobie na podręcznik. czterdzieści sześć procent. Czy teoretycznie tylko dwa procent zbiłem. Po tylu zadaniach. Aż dziwne. No ale... Nie no, zrobiliśmy naprawdę dużo. Możemy zerknąć na mapę. Wyczyszczone jest niesamowicie. A kolejny odcinek to jest próba rakiet. Tutaj wyczyścimy to miejsce z łupów i ruszamy do regionu kolejnego. I to już będzie region z misją fabularną. Więc świetnie to wyszło. Lepiej niż myślałem. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.